Kormoran All Season SUV to opony należące do klasy średniej, które stworzone zostały do jazdy przez cały rok. Kormoran All Season SUV to opony należące do klasy średniej, które stworzone zostały do jazdy przez cały rok. Przeznaczone są do użytku w mocnych samochodach z napędem na cztery koła. Opony Kormoran cieszą się bardzo dużą popularnością wśród polskich kierowców. To dobre osiągi i bardzo atrakcyjna cena. Ten model umożliwi Ci bezpieczną i komfortową jazdę o różnych porach roku. Kierunkowy bieżnik o odpowiedniej rzeźbie zapewnia dobrą trakcję zarówno na suchej, jak i mokrej czy ośnieżonej nawierzchni. Zastosowana do produkcji modelu mieszanka gumowa wzbogacona została w krzemionkę, co zmniejsza opory toczenia i skraca drogę hamowania. Kormoran All Season SUV to dobra przyczepność, niższe spalanie i bezpieczeństwo. Opony Kormoran to technologie koncernu Michelin dostępne w bardzo dobrych cenach.